Siemano widzowie, mam dzisiaj dla Was zestawienie dwóch hulajnóg elektrycznych od marki KuKirin, model G4, na pewno znany już Wam dobrze z moich odcinków, no i G3 Pro, o którym niedawno nagrywaliśmy materiał. Która z nich jest lepsza? Która oferuje więcej w swojej cenie? No i przede wszystkim, która jest szybsza, bo to zawsze intryguje Was najbardziej. Ta hulajnoga jest wyceniana gdzieś tam, wiadomo, w zależności od promocji, od okresu, w którym jest sprzedawana, ale ponad 5000 zł. To jest już sporo. Ta kosztuje dużo mniej, 3,5 tysiąca złotych, także spoko cenka. 1200 W na każdy silnik, czyli w sumie mamy 2400. Jak ta moc się przełoży na zestawienie, jeśli chodzi o prędkość? O top speeda, no zobaczymy, zobaczymy. Tu natomiast mamy 2000 watów napędzane z tylnego koła. On został jeszcze specjalnie stuningowany, ma tutaj parę różnych bajerów, które odróżniają tą hulajnogę od serii, ale o tym opowie Wam jej właściciel bliżej już za niedługo. A teraz nie przedłużam i przechodzimy do wyścigu, słuchajcie. Oczywiście wszystko odbywa się w kontrolowanych warunkach, jesteśmy na wyłączonym odcinku drogi, także nikt nam będzie przeszkadzał i swobodnie możemy testować prędkość. Gotowy?
No.
Dobra. Ha, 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 ha. Co jest? O! Ha, poleciała kamera! Ja byłem pewien, że nie masz szans, a ty mnie wziąłeś na końcu. Dobry wyścig był, dobry, ty. Ty dostałeś boosta na końcu, nie? Mnie zwalnia przy 60, bo ona jedzie 65 max, widzowie, a twoja 7 dych, tak? I to właśnie ta różnica przy top speedzie już wychodzi, bo początek na dwa silniki nie miałeś szans. Jeszcze co trzeba przyznać, no ta bestia waży 100 kilo. Ja zaledwie tutaj 75, 7, nie wiem ile. No to jest różnica w wadze, nie? No i mówiłeś, że kurtka jest jeszcze...
Tak, kurtka to jest, powiem ci, wróg, nie? Opory powietrza, tragiczne.
<laughs> Dobra, spróbujemy jeszcze, zrobimy jedno podejście. Powtarzamy wyścig, tym razem z innym przeciwnikiem. Patryk, zobaczcie, jak jest przygotowany. <laughs> Szwagier jednak ze swoją masą tutaj mógł, wiecie, trochę nam zaniżyć wyniki. Więc będziemy mieli nieco bardziej wyrównane starcie, żeby po prostu G4 miała, no wiecie, takie same szanse. Ty ile ważysz? Gdzieś tam około 70 pewnie.
65.
Ile?
65.
65. No ja ważę 77, także nieco bardziej na niekorzyść tutaj moją, ale to wydaje mi się, no na pewno jest to większa różnica niż tutaj z tym Goliatem. <laughs> Poszli! Lecimy! No tu już kurde nie ma takiej różnicy. Co jest? Aaaa!
No nie.
Szczęście jest, nie?
Jednak 30 kilo masy robi swoje. <laughs> O kurde. No tego się nie spodziewałem.
Ile miałeś?
Nie patrzyłem! Goniłem cię! <laughs>
Ja miałem 63, 61, 63.
No, ale nie, może miałeś chyba trochę lepszy start, bo też to ja na minimalnie chyba byłem szybszy na początku.
Ta, bo mi na koło poszła.
Minimalnie, a potem już żeś odleciał, nie?
Ta.
Ale widzicie, widzowie, no. Masa wrogiem przyspieszenia, no co tu dużo mówić. <laughs> No nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. Myślałem, że ta bestyjka z racji tutaj dwóch napędów, większej mocy, która za tym idzie, no bo tu wtedy mamy 2400 w piku w sumie, kontra 2000, chciałby się powiedzieć ledwo, no bo to 400 watów różnicy, ale różnica jednak była. Była. Te sliki, opony asfaltowe na pewno działają tutaj na korzyść w takich warunkach na betonie, jak jeździmy. Także to jedno, a drugie, no to masa operatora, nie? Kierowcy. <laughs> Bo tu jednak Patryk lżejszy, jak przeszedł za Krzysztofa, no to jednak zrobiło tę różnicę ponad 30 kg wagi. 2000 droższa hulajnoga, mocniejsza, jedzie wolniej. Ale ta cena to nie tylko tyczy się prędkości, także chyba dobrze o tym wiecie. To nie jest o samą moc, chodzi o same podzespoły, o cały performance, to co po prostu hulajnoga ma w sobie, więc jeśli ktoś z Was chciałby dokonać jakiegoś wyboru, którą wybrać, no to już jest Wasza osobista opinia, to co bardziej kto woli, komu się podoba. Hulajnogi na pewno są podobne, fajne, no ale już co kto lubi tak naprawdę, nie? Jeszcze jedna mała ciekawostka na koniec, słuchajcie, bo tutaj Patryk, jak mogliście zauważyć, sporo kustomizacji zrobił, poczynił w tejże hulajnodze. Zacznijmy może od góry, co? Tak po kolei, żeby iść, nie?
Tak. Uchwyt na telefon.
Benguo!
Tak.
<laughs> Jeśli liczycie, że wasz telefon będzie zawsze bezpieczny, no to tylko metalowe, nie jakieś plastikowe z wydruków 3D, badziewiaki, bo to na wertepach przy szybszej jeździe można zgubić telefon, a tego byśmy nie chcieli, także no to jest spoko. Tym bardziej, że wygląda solidnie, nie? Tu już go trochę ruda zjada, <laughs> ale jest git, jest git.
Jest.
Co tam dalej? Widzę, taki sobie tutaj kuferek zafundowałeś, słuchaj. Otwórz, pokaż jak to tutaj zrobiłeś.
Tak. No, ogólnie to się przydaje zawsze do wszystkiego.
Nie no, elegancko, no. Na rzepy to jest zamontowane, tak?
Tak, tak.
No, ile to kosztowało?
6 dych?
6 dyszek z temu. A to? Bo nie mówiłeś o tym?
To kosztuje ze 2 dychy.
Elegancko, elegancko.
Co dalej?
Następnie są błotniki z wydruku 3D.
Co ty gadasz? To wygląda jak seria.
No.
Ja zapomniałem, że ta hulajnoga nie miała, nie?
No.
Ja pierniczę.
5 dych za sztukę.
Kupowane? Robione?
Kupowane. Z Allegro.
No, jak ktoś ma drukareczkę, to pewnie możecie sobie spokojnie zrobić takie, bo pewnie latają po necie gotowce. Ale elegancko, kurczę, błotniki z 3D i z tyłu co? Z tyłu jest seria.
Też. I przedłużony seryjny.
A, bo ten jest seryjny, a tu sobie przedłużkę zrobiłeś, żeby nie chlapało.
Tak.
Ale bajer. Super, super. No i co? Crashpady?
Następne są crashpady, tak?
Ile za nie dałeś?
4 dychy za 4.
Okej, dyszkę za sztukę.
Tak. To się...
One są po to, widzowie, że jak hulajnoga upada, to to się odbije, to przyjmie uderzenie, a nie tarcza się skrzywi, nie?
Tak. I jeszcze można odkręcić w razie czego.
No. Taki bajer.
I jest dostęp do śruby.
No, można spokojnie kręcić, bo to jest jak podkładka nasadzone, nie?
Tak.
No, jak pegi. Jak pegi w BMX-ach, nie?
No, następne są tarcze 160.
No właśnie, coś te tarcze musi kryć, po to te crashpady, nie?
Tak.
Wleciał customowy build hamulcowy, czyli zwiększone tarcze, tak?
Tak. I tak.
Parę milimetrów od serii, nie? Większe.
Seria jest 140, to jest 160.
Elegancko.
I klocki hamulcowe, ceramiczne.
Nowe klocki do tego, no. Ceramika. Luksus, luksus. Czyli rozumiem, że to ci po prostu uzupełnia brak hydrauliki.
Tak.
<laughs> Fajnie.
Zresztą następny upgrade to pewnie będzie hydraulika.
No, już nic więcej tutaj nie wsadzisz, nie? A ile dałeś za tarczę?
Za tarczę dałem 67 zł za dwie.
7 dyszek za dwie sztuki. Bardzo spoko cena. Allegro?
Tak.
No, ja kiedyś też szukałem tarcz, to właśnie na Allegro się opłaca, nie? A klocki? Klocki gdzieś tam dokupowałeś do tego, nie?
Klocki 27 zł za pakiet.
No, no. Widzicie? I macie fajne hamulce, nie? Jak Big Brake Kit, można powiedzieć. <laughs> Elegancko, elegancko. Także widzicie, też mała ciekawostka wleciała na koniec, jeśli chodzi o tuning hulajnóg elektrycznych. Jeśli chcielibyście więcej takich ciekawostek, może, nie wiem, macie życzenia, bym nagrał o jakichś innych modelach, o coś chcielibyście usłyszeć o moich rowerach, co tam w nich zmieniam, robię. Piszcie komentarze, sekcja komentarzy jak zwykle należy do Was. My tymczasem się z Wami żegnamy. Machamy do widzów, Patryk. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro!